Jacek, nowa fura za tobą. Jak się jechało? Tył napęd został.
Znaczy ten napęd został, to samochód pożyczony dzięki uprzejmości Pawła. Chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda na rajdzie szutrowym. <laughs> No, wczorajszy dzień w ogóle nie poszedł po naszej myśli. Mieliśmy na pierwszym odcinku duże problemy z hamulcami, później samochód chodził na 4 cylindry, także startowaliśmy dzisiaj z jakiejś odległej pozycji i to tak trochę przechyliło jakby tutaj szansę na jakiś lepszy wynik w tym rajdzie. Udało się zająć drugie w klasie tej naszej starej Open 2WD i chyba czwarte w Ośce w Polsce, także wynik całkiem spoko, ale tak naprawdę ten rajd był jechany po to, żeby po prostu przeżyć, bo to już te odcinki w ogóle na koniec, myśmy startowali koło 50 numeru, to po przejechaniu 150 autem w drugiej pętli, to w ogóle nie, mało kiedy było to przyjemne, mało tam było jazdy, bardziej było szukanie, gdzie są jakieś dziury, podbicia, kolejny i tak dalej, żeby auta nie uszkodzić. Jak widać, auto jest w całości, aczkolwiek wybuchł nam jeden amortyzator dzisiaj, normalnie na prostej drodze uderzyliśmy w taką dziurę, że wybuchł amortyzator. Dzięki uprzejmości Krzyśka, konkurenta z klasy, dostaliśmy od niego jego zapasowy amortyzator i tylko dlatego pojechaliśmy dalej. Także dużo przygód. No całkiem, całkiem fajna ta impreza, tylko że po prostu te drogi strasznie zniszczone.
No właśnie, to teraz co? Rajd Polski?
Nie, nie, nie. Specjalnie, żeby nie jechać rajdu Polski w tym terminie, poprosiłem żonę, żeby kupiła wakacje. Coś myślę, że melicie, ale zobaczymy, jak to dalej będzie. No, na razie po tym rajdzie tak niezbyt chętnie patrzę w kierunku nawierzchni szutrowej, bo to nie wiem, czy wszystkie rajdy szutrowe tak wyglądają, no ten wyglądał okropnie.
Czaszki ćwierkają o jakiejś R5.
Znaczy, tutaj rozmawiam z tymi chłopakami, co jeżdżą R5, ale też jest jakby bardzo dużo ludzi, którzy podchodzą i mówią, że jak Porsche się sprzeda, nie będzie go na odcinkach w Polsce, to będzie jednak przykro i nie wiem, coś tak po czasie nawet nie potrafię się oswoić z myślą, że ten samochód sprzedam, także zobaczymy, jak to będzie. No, dwóch klientów jest, którzy chcą w przyszłym tygodniu przyjechać, muszę im teraz po weekendzie dać znać i nie wiem, naprawdę sam muszę podjąć dosyć ciężka decyzja, ale nie wiem, czy nie będzie tak, że Porsche mimo wszystko zostanie.